Tego, o czym też mówiłem w niedzielę, dlatego że w niedzielę mówiłem z listu Piotra, gdzie Piotr wyraźnie mówił tak: dlatego chociaż znacie przekazaną wam prawdę i jesteście w niej utwierdzeni, chcę wam ciągle powtarzać te sprawy. I myślę, że powinniśmy jako chrześcijanie ciągle powtarzać sobie te sprawy, które dotyczą naszego chodzenia z Chrystusem, które dotyczą naszej wiary, które dotyczą naszego chrześcijaństwa. I dzisiaj chciałbym w tym drugim spotkaniu odnośnie podstaw wiary powiedzieć o czymś bardzo też ważnym, istotnym, żebyśmy sobie o tym przypominali i pamiętali. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o pewności zbawienia. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o drodze pańskiej, czyli mówiliśmy, że droga pańska zaczyna się wtedy, kiedy się opamiętujemy, kiedy się nawracamy, że ta droga pańska ma swoje elementy, czyli chrzest, czyli nawrócenie, opamiętanie, chrzest na odpuszczenie grzechów, chrzest w Duchu Świętym i kończy się ta droga pańska nowonarodzeniem. I potem zaczyna się czas uświęcania naszego nowego życia, które mamy w Chrystusie Jezusie. Ale kiedy jest to nowe życie w Jezusie Chrystusie, to pojawiają się w naszej głowie różnego rodzaju myśli. Myśli, które pochodzą pewnie, nie pewnie, na pewno od złego, który chce nas zwieść, który chce nas odciągnąć od Chrystusa, od tej nowej drogi, którą obraliśmy, i bardzo często w naszej głowie pojawiają się myśli typu: czy jestem zbawiony? Czy aby na pewno jestem zbawiony? Czy mogę mieć pewność tego, że jestem zbawiony? I dzisiaj kilka fragmentów Bożego Słowa, które właśnie o tym mówią. Pierwszy fragment, pierwszy list Jana, 5 rozdział, 13 werset, gdzie apostoł Jan wyraźnie powiedział tak. Napisałem do was, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Napisałem do was, czyli napisał do Kościoła, napisał do tych, którzy doświadczyli nowonarodzenia. Każdy chce mieć pewność tego, że po śmierci lub po przyjściu Pana Jezusa Chrystusa idzie do wieczności. Nie? Każdy chce być tego pewny. Ale diabeł wykorzystuje właśnie takie nasze różnego rodzaju słabości, żeby zasiać w nas niepewność i właśnie pojawiają się te pytania, czy aby na pewno jestem zbawiony. Bardzo często też jest tak, że kiedy rozmawiamy z ludźmi niewierzącymi, którzy nie wierzą w Jezusa Chrystusa albo wierzą w sposób taki tradycyjny, czyli poprzez spełnianie swoich religijnych uczynków, kiedy rozmawiamy z nimi, mówimy, zadajemy im pytanie takie, czy jesteś pewny, że jesteś zbawiony? Czy jesteś zbawiony? I bardzo często wtedy pojawia się taka u nich Takie zdziwienie. Jak ja mogę być pewny tego, że jestem zbawiony? Jeszcze nie umarłem. Nie wiem, czy jestem zbawiony. A my bardzo często wtedy mówimy, ale ja jestem zbawiony. Jestem pewny tego, że jestem zbawiony. I wiecie, i wtedy mówią do nas tak: skąd możesz wiedzieć, że jesteś zbawiony? Nie bądź taki zarozumiały. Skąd możesz mieć taką pewność? Tak, mówimy o tym, że jesteśmy pewni zbawienia, a oni mówią, jak tak możesz mówić? Przecież człowiek nie wie, czy jest zbawiony, czy nie jest zbawiony. Wiecie, człowiek dopuścił się sfałszowania prawdy dotyczącej zbawienia, tak, dla swojego zysku, dlatego żeby zbić na tym zysk i wlać w serca ludzi niepokój dotyczący zbawienia. I korzysta z tego, tak? I kościoły tradycyjne, Kościół katolicki bardzo mocno z tego korzysta i na tym buduje swoją doktrynę o tym, że nie możesz być pewny tutaj na ziemi swojego zbawienia, bo jest czyściec, czyli fałszywa doktryna, która mówi o tym, że jest takie miejsce między niebem a tym światem i tam trafiasz, żeby odpokutować za wszystkie swoje grzechy. Więc widzimy, że to jest fałsz, który został wprowadzony przez człowieka. I w liście do Tytusa w 3 rozdziale, w 5 wersecie Paweł napisał tak. Zbawił nas nie dzięki naszym uczynkom dokonanym w sprawiedliwości, lecz dzięki swemu miłosierdziu przez kąpiel odrodzenia i odnowę, którą sprawia Duch Święty. A więc wyraźnie Paweł w liście do Tytusa mówi o tym nowonarodzeniu, że zostaliśmy zbawieni nie przez nasze uczynki, nie przez nasz wysiłek, ale dzięki kąpieli odrodzenia i odnowy, którą sprawia Duch Święty w naszym życiu. Właśnie dzięki nowonarodzeniu możemy być pewni tego, że jesteśmy zbawieni. W Bożym Słowie nigdzie nie znajdziemy takiego określenia jak pewność zbawienia. Nie ma czegoś takiego jak pewność zbawienia, nie ma takiego określenia, nie ma takiego zdania, które mówi o pewności zbawienia. Ale jednak mówi o posiadaniu pewności tego, co się dzieje po mojej śmierci, co się stanie ze mną po mojej śmierci i mówi nam o pewności tego, że jeżeli jesteśmy nowonarodzonymi dziećmi Bożymi, nowonarodzonymi ludźmi, to możemy być tego pewni, że jesteśmy zbawieni. Biblia dzieli ludzi na dwie grupy. Na tych, którzy chodzą w ciemności i na tych, którzy chodzą w światłości. Pytanie, jakie warto sobie zadać, jest takie, do której grupy należę. Czy należę do tej grupy, która chodzi w światłości, czy należę do tej grupy, która chodzi w ciemności? Jeżeli należysz do grupy i jesteś pewny tego, że doświadczyłeś w swoim życiu opamiętania, masz chrzest na odpuszczenie grzechów, jesteś pełen Ducha Świętego, ochrzczony Duchem Świętym i doświadczyłeś nowonarodzenia, czyli spotkania z Bogiem, to jesteś w tej grupie, która chodzi w światłości. I możesz być tego pewny, że jesteś zbawiony. Jeżeli twoja odpowiedź brzmi, że nie wiem, to warto sobie zadać pytanie, do której grupy chciałbyś należeć.
Bo masz tylko dwa wyjścia. Albo do tej, której jesteś, czyli grupie ciemności, albo w grupie, która chodzi w światłości. Żyjesz w królestwie światłości czy ciemności? To jest pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć, zanim będziemy mieli tą pewność tego, czy jesteśmy zbawieni. Bardzo wyraźnie tą pewność zbawienia określił Pan Jezus w Ewangelii Jana, w dobrze nam znanym fragmencie, w trzecim rozdziale. W trzecim rozdziale Ewangelii Jana Pan Jezus tam mówi o nowonarodzeniu też, ale mówi o tym, że Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, od 16 wersetu. Świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wyraźnie Pan Jezus powiedział tutaj o tym, że każdy, kto wierzy w Syna, nie zginie, ale ma życie wieczne. Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby On świat sądził, żeby na świat przyniósł wyrok, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Ten, kto wierzy w Niego, nie stanie przed sądem, lecz na tym, kto nie wierzy, już ciąży wyrok, ponieważ odmówił wiary w imię Jego Syna. Oto na czym polega sąd. Światło przyszło na świat, lecz ludzie wybrali ciemność, gdyż ich postępki były złe. Ten bowiem, kto postępuje nieuczciwie, nie lubi światła i obawy przed wykryciem nawet nie zbliża się do niego. Kto jednak postępuje zgodnie z prawdą, nie boi się światła, chce on, aby stało się jasne, że to, co czyni, wypływa z szacunku dla Boga. A więc Pan Jezus w tym fragmencie bardzo wyraźnie powiedział o tym, że jeżeli wierzysz w Syna, to możesz być pewny swego zbawienia. Jeżeli wierzysz w Syna, to możesz być pewny tego, że po śmierci trafisz do nieba. Jeżeli wierzysz w Syna, to możesz być pewny tego, że nie staniesz przed sądem, ale staniesz przed Trybunałem Chrystusowym, w którym Jezus Chrystus rozliczy się z tego wszystkiego, czym zostałeś obdarzony, tymi wszystkimi darami, którymi zostaliśmy obdarzeni. Zbawienie to greckie słowo, które brzmi soteria. Zbawiony, czyli uratowany. Zbawiony, czyli ten, który jest bezpiecznie przeprowadzony przez jakąś odległość, przez jakiś etap swojego życia. Zachowany od krzywdy. Więc jeżeli jesteś zbawiony, to znaczy, że jesteś uratowany. Jeżeli jesteś zbawiony, to znaczy, że Jezus Chrystus przeprowadzi cię w Duchu Świętym przez kolejny etap twojego życia, który doprowadzi do tego, że trafisz do nieba. W jaki sposób możemy być pewni tego, że jesteśmy zbawieni? Przede wszystkim poprzez wiarę. Musimy uwierzyć w Syna. Jeżeli wierzymy w Jezusa Chrystusa, to jesteśmy ludźmi zbawionymi. Amen? Jesteśmy ludźmi zbawionymi, bo o tym mówi Jan w pierwszym liście, w 5 rozdziale, w 13 wersecie. Każdy, kto wierzy w Syna, jest zbawiony, ma życie wieczne. Zbawienie to dar łaski oparty na dziele Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu. I o tym bardzo wyraźnie mówił też apostoł Paweł w liście do Rzymian w 3 rozdziale, W 3 rozdziale, w 21 wersecie. I dalej mówi tak. Teraz natomiast, niezależnie od prawa, objawiła się sprawiedliwość Boża poświadczona przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża oparta na zawierzeniu Jezusowi Chrystusowi i dostępna dla wszystkich, którzy wierzą. Nie ma przy tym wyjątków. Wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni Bożej chwały. Usprawiedliwienie natomiast otrzymują w darze z Jego łaski dzięki temu, że Jezus Chrystus dokonał odkupienia. To Jego Bóg ustanowił przebłaganiem, z którego skorzystać można przez wiarę. Jest ona w Jego krwi. W ten sposób Bóg okazuje swoją sprawiedliwość. Wyraża się ona w nieuwzględnieniu grzechów popełnionych wcześniej, w okresie powściągliwości Boga. Wyraża się ona też teraz, aby stało się jasne, że tylko On jest sprawiedliwy i usprawiedliwieniem darzy tego, kto zawierzył Jezusowi. Gdzie zatem powód do chluby? Wykluczony. Przez które prawo? Uczynków? Nie. Przez prawo wiary. Oto co głosimy. Człowiek dostępuje usprawiedliwienia przez wiarę, niezależnie od tego, czy przestrzega prawa, czy nie. Kilkakrotnie w tym fragmencie widzimy, że apostoł Paweł podkreśla to, że dostępujemy zbawienia przez wiarę. Przez wiarę w Jezusa Chrystusa, przez wiarę w dzieło Jezusa Chrystusa na krzyżu, przez to, co zostało zrobione dla nas 2000 lat temu. Nie przez żadne prawo, nie przez żadną uczynkowość, nie przez żadne nasze umiejętności czy zdolności, ale właśnie przez wiarę w Jezusa Chrystusa, bo ci, którzy uwierzyli, dostępują zbawienia. A więc jeżeli chcesz być pewny swojego zbawienia, to musisz wierzyć w imię Jezusa Chrystusa. Musisz uwierzyć w to, że Jezus Chrystus umarł za ciebie na krzyżu, że Jezus Chrystus stał się usprawiedliwieniem, tym darem łaski, który otrzymujemy od Boga za darmo. Nie po to, żeby ktoś się chlubił, ale po to, żeby właśnie przez przebłaganie, które dokonało się w Jezusie Chrystusie, żebyśmy mogli doświadczyć tego, co jest piękne w naszym życiu, a więc zbawienia. Drugim elementem, który poświadcza to, że jesteśmy zbawieni, to jest Duch Święty, który zamieszkuje w naszych sercach. W liście do Rzymian w 8 rozdziale, w 16 wersecie Paweł napisał tak: ten właśnie Duch świadczy wraz z naszym duchem, że jesteśmy dziećmi Boga. Przekonanie od wewnątrz, kiedy zostajemy ochrzczeni, kiedy doświadczamy nowonarodzenia, to Duch Święty świadczy o tym, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy ludźmi zbawionymi, że jesteśmy odrodzonymi dziećmi, którzy mogą chodzić w pewności tego, że są zbawionymi. I trzecim elementem, który daje nam taką pewność tego, że możemy mówić o tym i być pewni naszego zbawienia, jest Słowo Boże. Bo Słowo Boże ma moc przejrzeć do głębi serca człowieka i Słowo Boże uświadamia nam nasz stan naszego bycia przed opamiętaniem, w czasie opamiętania i w czasie tej drogi pańskiej.
I Boże Słowo ma moc wzbudzić w człowieku wiarę. Tylko i wyłącznie Boże Słowo może wzbudzić w człowieku wiarę. W 10 rozdziale listu do Rzymian, w 17 wersecie apostoł Paweł napisał tak. 10 rozdział, 17 werset. Wiara zatem rodzi się dzięki przesłaniu, a treścią tego przesłania jest to, co mówi Chrystus. A więc dobra nowina wzbudza w nas wiarę. Wzbudza nas to pragnienie wiary i zbliżenia się do Boga. Boże Słowo również poprzez swoją moc ma moc zmienić nasze życie. I myślę, że każdy z nas jest świadomy tego, jak Boże Słowo zmieniło jego życie i jak to Boże Słowo zmienia jego życie nieustannie, bo to, że ma moc zmienić nasze życie, to nie ma tylko tej mocy na samym początku naszego nowonarodzenia, upamiętania czy nawrócenia, ale ono całkowicie zmienia nasze życie codziennie, kiedy przychodzimy i konfrontujemy to życie z Bożym Słowem. Kiedy konfrontujemy to, co Boże Słowo mówi odnośnie naszego życia i wprowadzamy to do naszego codziennego uświęcania się. A więc Boże Słowo też ma moc doprowadzić nas do nowonarodzenia i o tym mówi apostoł Piotr w pierwszym liście, w 23 wersecie mówi tak: jako ludzie odrodzeni, nie z nasienia zniszczalnego, ale niezniszczalnego przez Słowo Boga, żywe, nieprzemijające. Jesteśmy odrodzeni przez Słowo Boga, przez żywe Słowo Boga, które zmienia nas, które nas odradza. I w Ewangelii Mateusza w 24 rozdziale, 35 wersecie Pan Jezus wyraźnie powiedział, że niebo i ziemia przeminą, że to, co dzisiaj widzimy, wszystko przeminie, ale Jego Słowo nie przeminie nigdy. Że to Słowo jest wieczne, że to Słowo będzie trwało na wieki. Dlatego naszą pewność zbawienia powinniśmy opierać na naszej wierze, na przekonaniu Ducha Świętego, który zamieszkuje w naszym sercu, kiedy stajemy się nowonarodzonymi dziećmi, stajemy się świątynią Ducha Świętego, ale również poprzez to, co czytamy w Bożym Słowie, to, co widzimy w Bożym Słowie. A więc to, że jesteśmy zbawieni, to poświadcza wiara, Duch Święty i Boże Słowo. Nie emocje, nie uczucia, dlatego że bardzo często, kiedy budujemy naszą pewność zbawienia na emocjach i uczuciach, to w pewnym momencie dochodzi do tego, że zaczynamy się rozczarowywać chodzeniem z Bogiem, z naszym zbawieniem, dlatego że to nie jest zbudowane na filarach, o których mówiliśmy, tylko jest zbudowane na naszych uczuciach, na naszych emocjach, na tym, co nami targa. Te emocje, jak wiemy dobrze, są czasami dobre, czasami złe, przychodzą i odchodzą i musielibyśmy wtedy mieć tą chwiejność tego naszej pewności zbawienia, bo kiedy są dobre emocje, no to jesteśmy zbawieni, a kiedy są złe emocje, no to nie jesteśmy zbawieni. A Boże Słowo mówi wyraźnie: zbawiony jesteś na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa i w to, co zrobił dla ciebie na krzyżu.
Jeżeli pewność zbawienia naszego postrzegamy przez uczucia, emocje, to szybko się rozczarowujemy. Tak? Szybko przychodzi konfrontacja z naszym codziennym życiem i widzimy, że nie jest tak pięknie i przyjemnie, jak to czuliśmy kiedyś na początku naszego nawrócenia. Uczucia nie dają pewności zbawienia. Pewność zbawienia daje wiara, Duch Święty i Boże Słowo. Boże Słowo daje 100% pewność tego, że jesteś zbawiony. Kiedy przyjmiesz wszystkie te obietnice, które są w nim zawarte. Kiedy uwierzysz w Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Wiecie, Bóg chce tego, żebyśmy mieli pewność zbawienia, żebyśmy nie byli miotani przez różnego rodzaju emocje czy sytuacje w naszym życiu, ale chce, żebyśmy chodzili w pewności zbawienia, dlatego że kiedy chodzimy w tej pewności zbawienia, możemy zrobić więcej dla Boga. Możemy wykorzystać te wszystkie dary, którymi zostaliśmy obdarzeni. Dlatego, że nie skupiamy się nad tym pytaniem, czy jestem zbawiony, czy nie. Ale wiesz, że jesteś zbawiony i robisz to, do czego zostałeś powołany. Wykorzystujesz te dary, którymi Bóg cię obdarzył. Bardzo często jest tak na początku chrześcijaństwa, tej naszej drogi z Chrystusem, że te myśli, które pojawiają się w naszej głowie, zasłaniają nam prawdziwe oblicze Boga, Słowa Bożego i tego, kim jesteśmy w Chrystusie i to, co zostało dla nas zrobione na krzyżu. Dlatego, że skupiamy się ciągle nad tym pytaniem, czy aby na pewno jestem zbawiony. Kto tak nie miał takich pytań? Każdy miał takie pytania i pojawiają się bardzo często też również i dzisiaj w naszym życiu. Czy aby na pewno? Kiedy dochodzi do trudnych sytuacji, konfrontacji w naszym życiu, właśnie zadajemy sobie takie pytanie i diabeł to wykorzystuje, a my nie możemy temu ulec. Kiedy diabeł przychodzi i podsyła taką myśl, zadaje takie pytanie w naszej głowie, to jasno i stanowczo musisz powiedzieć: jestem zbawiony, jestem pewny, pewna swojego zbawienia. Dlaczego? Bo tak mówi Boże Słowo. Bo tak mnie przekonuje Duch Święty, który mieszka w moim sercu. Bo wierzę w imię Jezusa Chrystusa, a Boże Słowo mówi jasno i wyraźnie, jeżeli wierzysz w imię Jezusa Chrystusa, jeżeli jesteś nowonarodzonym dzieckiem Bożym, to możesz być pewny swojego zbawienia. I Bóg, objawiając nam tą pewność zbawienia w Bożym Słowie, właśnie chce, żebyśmy nie marnowali tego czasu, który nam dał, żebyśmy go dobrze wykorzystali dla budowania Jego Królestwa, a nie dla skupiania się i ciągle myślenia o tym, czy aby na pewno jestem zbawiony. Kiedy masz tą pewność zbawienia w swoim życiu, to jesteś człowiekiem, który żyje w wolności, pokoju i człowiekiem, który żyje w takiej radości.
Radości, która pochodzi od Ducha Świętego, bo ona wynika z tego, że jesteś człowiekiem zbawionym, że jesteś człowiekiem nowonarodzonym. Ta radość, którą mamy, ten pokój, którego doświadczamy mimo tych wszystkich okoliczności, w których żyjemy, to nie jest żadna nasza zasługa, ale to wynika właśnie z tego, że jesteśmy ludźmi zbawionymi, nowonarodzonymi ludźmi, którzy doświadczyli przemiany swojego życia i dzisiaj żyją w Chrystusie i żyją pod łaską i są pewni swojego zbawienia. Pewność zbawienia powoduje również to, że masz w sercu pragnienie bliskości Boga, że mamy w sercu pragnienie bycia z Bogiem nieustannie, że chcemy być z Bogiem nieustannie, ale też i z Jego Kościołem. Wiecie, bardzo mocno to i łatwo to zweryfikować dzisiaj, kto jest zbawiony, kto jest nowonarodzonym dzieckiem. Bo ma pragnienie bycia w Kościele, bycia w społeczności z Kościołem, z braćmi, ze siostrami i bycia w społeczności z Bogiem, w Jego Słowie, w modlitwie, w czytaniu Bożego Słowa, w studiowaniu Bożego Słowa. Moglibyśmy zrobić taki weryfikator, kto jest zbawiony, kto nie. Ale to nie od nas zależy, tak? I nie my, nie nasza to rola oceniać, kto jest zbawiony, kto nie. Tylko naszą rolą jest to, żeby przypominać sobie pewne fakty i pewne wydarzenia z Bożego Słowa, które potwierdzają to, że możemy chodzić w pewności zbawienia. Bo pewność zbawienia odrzuca wszelkie wątpliwości, które pojawiają się w naszym sercu. Jeżeli Słowo Boże jest dla ciebie i dla mnie prawdą, to ponad wszelką prawdę możemy przyjąć poprzez wiarę to, że jesteśmy ludźmi zbawionymi, że jesteśmy ludźmi, którzy doświadczyli nowego narodzenia, że jesteśmy ludźmi, którzy chodzą w Chrystusie Jezusie. I w liście do Rzymian w 8 rozdziale, w 31 wersecie apostoł Paweł napisał tak. Czyż to nie wspaniałe? Jeżeli Bóg jest po naszej stronie, kto może stanąć przeciwko nam? I dzisiaj to bardzo wyraźnie było też wyśpiewane, wypowiedziane w czasie uwielbienia. Kiedy mówiliśmy, czy czytając psalm, że to jest coś wspaniałego, mieć tą pewność zbawienia w swoim sercu, dlatego że jeżeli mamy Boga po naszej stronie, to nikt nie może stanąć przeciwko nam. Nawet te myśli, które podsyła diabeł, to są tylko myśli, które możemy bardzo mocno odrzucić, mówiąc mu wyraźnie, krzycząc na cały głos: jestem zbawiony, jestem pewny swojego zbawienia, bo wierzę w Jezusa Chrystusa, bo moje serce jest przepełnione Duchem Świętym, bo tak mówi Boże Słowo. Bo tak mówi Boże Słowo, że jesteś zbawiony, kiedy wierzysz. I dalej w tym fragmencie czytamy: On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby wraz z Nim nie miał nas obdarzyć wszelkim innym dobrem. Kto ma oskarżać wybranych przez Boga? Przecież Bóg usprawiedliwia. Kto ma potępiać? Jezus Chrystus, który umarł? Więcej, który zmartwychwstał i przebywa po prawicy Boga? On przecież wstawia się za nami.
I tutaj jest to ważne takie podkreślenie tego, co nas odłączy od miłości Chrystusowej. Udręka, ucisk czy prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak zostało napisane, z powodu Ciebie co dzień nas zabijają, traktują jak owce przeznaczone na rzeź. Lecz mimo tego wszystkiego odnosimy wyraźne zwycięstwo dzięki temu, który nas ukochał. Odnosimy w swoim życiu zwycięstwo dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki tej łasce zbawienia, którą nas obdarzył i którą przyjęliśmy poprzez naszą wiarę. Wiecie, wiara jest tym, co podoba się Bogu i wiara jest tym, czego potrzebujemy w swoim życiu. Bo Boże Słowo mówi wyraźnie, że bez wiary nie można podobać się Bogu. Jeżeli brakuje nam dzisiaj wiary, to prośmy Boga o tą wiarę. Jeżeli brakuje nam dzisiaj pewności zbawienia, to prośmy Boga o to, żeby na podstawie Bożego Słowa pokazał nam to wyraźnie. I żebyśmy mogli być pewni swojego zbawienia, żebyśmy mogli być ludźmi, którzy w każdym momencie, niezależnie czy przychodzi burza, czy ucisk, czy udręka, czy prześladowanie, zawsze mogli stanąć i powiedzieć: jestem zbawiony, bo tego uczy mnie Boże Słowo, bo o tym przekonuje mnie Duch Święty, bo w to wierzę. Amen. Amen. Powstańmy.